Komu mąż?
Au! To boli! Au, to bardziej boli!
O, teraz się doigrałeś!
Już biegnę, mamo!
Au, au, przestań, Bailey, przestań!
Kto jeszcze raz rzuci poduszką, dostanie pałę na semestr bez prawa do poprawki!
Nie mam nic do stracenia. Bailey! Jeśli tak chcesz mnie traktować w prawdziwym małżeństwie, to nie ma dla nas przyszłości.
Zgadzam się! Dziękuję, pani profesor. Uratowała mnie pani przed poświęceniem życia czarnej dziurze potrzeb! Proszę bardzo!
Bailey, dobrze się czujesz?
W porządku. Pewnie nie pasujemy do siebie. Lepiej, że wiem już teraz.
O!
Skąd pani wie, że tam są?
O, ja też sobie tu przychodzę popłakać. No wiesz, z powodu alergii.
Myślałam, że Cody to właśnie ten, ale czułam, że daje mu więcej niż on mnie.
Słuchaj, Bailey. Celem tego eksperymentu było pokazanie wam, że związek polega na kompromisach. Dawaj i bierz, na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie.
Powinnam Cody'emu okazać więcej współczucia.
O, wiesz... Słuchaj, Bailey, rzadko się widuje pary tak doskonale dopasowane jak ty i Cody. Posłuchaj, nie pozwól, żeby ta drobna sprzeczka was rozdzieliła. Teraz jesteś młoda, ale zanim się obejrzysz, będziesz samotną starą panną, której matka dzwoni co 15 minut, próbując ją umówić z nieudanymi synkami koleżanek z bingo.
Ej, sądzę, że pani alergia znów powróciła.
Tak mi przykro, Bailey.
Nie, to mnie przykro.
Miałaś rację. Narzekam ciągle.
Powinnam ci okazać współczucie.
Obiecuję ci, Bailey. Jeśli naprawdę połamię nogi, będę się czołgał na koniec świata, żeby cię uszczęśliwić.
Będzie się czołgał.
Cody, nigdy nie znajdę nikogo lepszego od ciebie.
A ja nigdy nie znajdę nikogo lepszego od ciebie.
A ja nigdy nikogo nie znajdę.
Są przepiękne, Cody.
Sako!
Tak więc nasz małżeński turniej nie przebiegł dokładnie tak, jak zaplanowałam, <laughs> ale mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście.
Nauczyliśmy się, że małżeństwo wcale nie jest łatwe.
Tak, choć jest cudowne, nie można podchodzić do niego lekko.
A ja się przekonałem, że naprawdę mogę zostać klaunem.
Tak. A propos, tatuś nie cieszy się, że wyszłam za cyrkowca.
Zako jest bardzo smutny.
To są adwokaci taty. Nie wyjdę z tej klasy, dopóki Zak nie da mi rozwodu.
Pani profesor, może pani powiedzieć London, że nie byliśmy prawdziwym małżeństwem i nie musimy się rozwodzić?
O, łatwo poszło. W takim razie nie musicie Zakowi płacić tego miliona dolarów.
Zaraz, co? To nie byłem ja! To mówił ten klaun!
A przy okazji, jeden z adwokatów to kawaler.
<laughs> London, nie wygłupiaj się. Ten ładny? Czy to ważne? Nie bardzo. Jesteście wolni!
Niesamowita walka tytanów.